Hejka kochani, ja właśnie wróciłam z pracy. Wybaczcie mi, że to tam wisi, ale to jest pranie, które muszę pochować. I stwierdziłam, że spróbuję sobie nagrać vloga, zobaczę, ile minutowy będzie. Bo jak tak dalej pójdzie i będą vlogmasy, to będę musiała to jakoś nagrywać codziennie, po pracy, przed pracą, nie wiem jeszcze jak. Ale wiecie, o co mi chodzi. Idę sobie zrobić obiad. Czy obiad? Wierzcie mi, że to jest po prostu podgrzewanie w moim wypadku. I w sumie zaraz się do Was odezwę. Dlatego pokażę Wam, jak sprzątam pranie. Nie muszę tutaj troszkę ogarnąć i dywan muszę przynieść z powrotem. I w sumie może drugie pranie wrzucę. W sumie to by miało sens. I musiałabym jeszcze jeden film nagrać. To tam i to z tej widzieliście, to samo jest pranie. Czyste. A tutaj na ziemi mam trochę brudne, bo szukałam czegoś. Po prostu dyskietki do pracy nie wiedziałam, gdzie dałam, jak zawsze. Jak nie daję na miejsce. Więc zobaczymy, jak to pójdzie. I chciałabym to nagrać dzisiaj do końca wieczora. Też chciałabym iść spać niedługo. Ale wiecie, o co mi chodzi, że zobaczę, jak to będzie wyglądać. Jak sobie będę radzić z tym. No na pewno jak będą święta, to będzie trochę inaczej wyglądać. Ale to jest jeszcze pół roku. I chcę zobaczyć, jak mi to po prostu dzisiaj wyjdzie. Więc w sumie nie wiem. Idę sobie to jedzenie podgrzać i zacznę sobie to pranie ogarniać, które wam pokażę. Po czym nagram film. Ulubieńcy maja, kwietnia, nie wiem, po prostu ulubieńców nagram. Bo ja nagrywam tak co 2 miesiące, jak się zbiorę. Po prostu zobaczymy, jak to będzie. Idę to jedzenie nastawić. W sumie nie jestem głodna, ale muszę coś zjeść. Bo nie jedzenie to mi na pewno nie pomoże w tym wypadku. No ale generalnie to zobaczymy, jak nam to dzisiaj pójdzie. Do zobaczenia. Moje gotowanie polega na podgrzaniu tego i zrobienia surówka ze szpinaku. Surówki ze szpinaku ala. Bo potrzebuję coś, co ma bardzo dużo żelaza, a szpinak ma. Więc dam wam koniecznie znać, jak to zrobić, czy jest smaczne. Nie wiem, nie próbowałam. No to tyle. Więc tak jak wam już mówiłam, to ja mam pokrojony <laughs> czosnek do tego. Ja bym bardzo chętnie dodała sobie więcej czosnku, no ale ze względu na to, że idę jutro do pracy, to nie za bardzo mogę. I to jest szpinak, no tak jak widzicie, ja go po prostu będę podpiekać, gotować, smażyć, nie wiem. Także się zrobi taki malutki, wiecie, o co mi chodzi. Ale jeszcze dodam do tego przyprawy. Jedną z przypraw będzie coś takiego.
Klasycznie pieprz ziołowy. I jeszcze czosnek niedźwiedzi. I trochę soli. Więc zobaczymy, czy to wyjdzie dobre, czy wyjdzie takie, jak mama mi zawsze robi. Ale nie wiem, zobaczymy. No więc szpinak już zrobiłam. Dałam tam chyba 4 krewetki, takie duże. I wiecie, zmniejszyłam. Tak, mam jeszcze długopis na ręce. I to ten makaron, co wam pokazywałam, to on się jeszcze robi. Więc wierzcie mi, same krewetki i szpinak mi zajęły może z 10 minut. Może 15, a to się dalej robi. Więc ja idę pozbierać to pranie, co wam mówiłam, że będę zbierać i wkładać do szafek. I Bartosz wrócił ze spaceru, więc pewnie pójdzie ze mną. Był na placu zabaw, konkretniej. Więc ja idę poogarniać pranie, a on albo zostanie na dole, albo idzie ze mną. Więc to jeszcze zobaczymy. Więc mam nadzieję, że mimo wszystko mnie dobrze widać. Wybaczcie mi bałagan, ale od tego zaczęłam, że mam lekki bałagan w pokoju. Wierzcie mi, jest lepiej niż było. Natomiast muszę powieszać rzeczy do szafy. Ale większość z tych rzeczy już jest na wieszakach. Więc przechodzimy do tego. O. Nie mam za dużo miejsca w tej szafie. Swoją drogą to lusterko będzie stało po drugiej stronie, jak mama się weźmie za półki na ogródku. Ale na razie te półki, deski stoją tutaj, więc dopóki mama ich nie zrobi, wiecie, o co mi chodzi, dopóki nie zacznie robić półek sobie na ogródku czy w łazience, nie pamiętam już, no to one będą musiały tutaj zostać. Oj, oj. O. Oj. O. Tutaj mam różne maseczki i tak dalej, ale tego wam nie pokażę, bo to jest na prezent. Tylko po prostu na wieszaku zawisło i zostało.
Zbieram powoli te ubrania z tego. Tam nie ma dużo ubrań, żebyście mnie źle nie zrozumieli. Znowu. Ale są. Dobra, to wszystkie ubrania dosłownie teraz ściągłam. Więc tylko mi zostało poskładać. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale rozmawiałam z kilkoma osobami. W sumie tylko spodnie, jutro pójdę do pracy. Że pierwszy dzień jest zawsze najgorszy w pracy. Drugi, trzeci, kolejny są ok, ale pierwszy jest najgorszy. Bo czujemy, jakbyśmy normalnie mieli iść do miejsca, do którego nie chcemy iść. Oj, wieszaki mi spadły dwa. I nie zrozumcie mnie źle, ja lubię swoją pracę, bo to nie jest tak, że ja jej nie lubię i nie cierpię tego miejsca i nie chcę tam chodzić w ogóle nigdy. Ale po pierwszym dniu się po prostu nie chce. A dzisiaj jestem po pierwszym dniu i w sumie nie jest aż tak źle. Tylko właśnie musiałam sobie trochę poukładać to jeszcze. Musiałam, nie musiałam, ale chciałam. Żeby mieć bardziej porządek. Nie wiem, co mam robić z tym praniem. Wiecie, z tym, co mówiłam, że może zrobię, może nie. Mogłabym je zrobić w sumie. Miałabym mniej do zrobienia na wolnym, o to mi chodzi. Zobaczę, czy będę miała siłę powiesić. O to głównie chodzi. To jest ten problem. Dobra, ja powieszę szybko te rzeczy, powieszę, powkładam do szuflad i się do Was odezwę. No więc zdecydowałam, że zrobię to pranie, koniec końców. I pokażę Wam to, co zrobiłam do jedzenia. Po prostu po to poszłam po telefon na górę. Ale wiecie co, ten drugi film to ja chyba jutro nagram, bo dzisiaj naprawdę nie mam siły. I wierzcie mi, nie chcę narzekać. <laughs> Ale normalnie oczy mi się same zamykają. Do zobaczenia na dole. No więc to wygląda tak, to się prezentuje w ten sposób. Dodałam do środka szpinaku z tymi krewetkami, tak jak możecie zobaczyć. To są takie duże krewetki. One są takie wielkie generalnie, więc Tym się zdecydowanie najem i powiem wam, że smakuje nawet dobrze. Bo wiecie, jak te dania gotowe czasami są niedobre po prostu. A to smakuje nawet okej. Ale jeżeli ktoś używa Maggi, to bardzo dobrze smakowało z Magą. Więc na razie tyle. Więc jest już trochę później. W sumie już jest po 8 wieczorem. I wykąpałam się już. Wywiesiłam to pranie, o którym wam mówiłam, że je zrobię. I zrobiłam dzisiaj naprawdę bardzo dużo. Na to, co zazwyczaj robię po pracy, więc motywowaliście mnie. Więc to dobry znak. Tak? Wiecie, o co mi chodzi. Ale że no niedługo muszę już iść spać, żeby być w miarę przytomna rano. Nie będę i tak. Ale wiecie co? Może wam nagram taki jeszcze do tego mini taką rutynę. Czy wiecie, o co mi chodzi, że krem... Pokażę wam, jakich kremów używam na noc. W sumie jak już jesteśmy na tym etapie. Tylko nie widzę gdzie. Tutaj są kosmetyki, no to kremu nie znajdę. Nie wiem, czy wy też tak macie. Podam na twarz. Bartuś, gdzie masz tableta? To nie jest do ciebie. Tego jeszcze lubię sobie oglądać wieczorem przed spaniem.
Fajna.
Big Bang Theory. Albo coś na YouTubie.
Dzisiaj to oglądam, wiesz?
A dzisiaj padło na to. Bo Bartek to ze mną ogląda, a nie będzie dał swojego tableta. No więc ja już przechodzę do mojej rutyny. Rutyny, wiecie, taka rutyna, nie rutyna. Ale że dzisiaj mam energię to zrobić, to sobie zrobię.
Łyżka, łyżka,
Więc użyję tego. To jest olejek do twarzy z kolagenem i nasionami konopi. I będę to wmasowywać w twarz oto tym wałkiem.
No więc ja już skończyłam. Tak jak mogliście zobaczyć, tego nie było za dużo. Mam nadzieję, że ten filmik też Cię kocham. Nie wiem. No więc mam nadzieję, że ten typ filmiku Wam się spodobał i że jakoś mi to wyszło. Próbowałam patrzeć na montowanie, to było ponad 9 minut. I dziękuję Wam jeszcze raz bardzo za oglądanie i miłego wieczoru, dnia, popołudnia. Nie mam pojęcia, kiedy to będę dawać i o jakiej godzinie. A dziękuję Wam bardzo za to, że byliście ze mną. Pa, pa. Nie zmył mi się ten długopis.